Hejka, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii The Sims 4 100 Baby Challenge i musimy tutaj zacząć ogarniać to, co tutaj się wydarza, więc Caroline, mimo że jest zmęczona, no musi już niestety tutaj dzieci ogarnąć, no bo przecież nikt tego nie zrobi za nią. Więc tak, dobra. Wiedziałam, że jest takie łatwe zadanie, więc tylko je tu ogarnam i czekajcie, jak skończysz, to weź go połóż spać, please. Tak. Dalej zobaczymy, ty też jesteś nieogarnięta, dobra. To zaraz mama ciebie też weźmie, moja droga. Więc weź opiekę nad dzieckiem, nakarm piersią. Nie, nie rób tego. I potem jak już ją weźmie, to zaraz jej kliknę, żeby jeszcze ją wzięła i... Wzięła się, okej, to weź teraz połóż spać. Znaczy teraz, potem. Ty, moja droga, widzę, że nawet nieźle wyglądasz ze wszystkim, więc no porozwijaj sobie tutaj te rzeczy, które masz do rozwinięcia. No właśnie. Jak dla mnie super, czekaj, bo akurat to masz rozwinięte, ale to możesz porozwijać. O Jezu, coś, znaczy, no coś, no piorun walnął. Ty, mój drogi, prześpij się, bo jesteś zmęczony. I Caroline, jak już ogarnie Vonettę, mogłaby się ogarnąć. A, bo Vonetta jest dzisiaj do postarzenia, moi drodzy. Tak, do postarzenia. Ja wiem, że dzieci płaczą, ale ty jesteś bardzo zmęczona. Może, o dziwo, o służba, jedno dziecko ogarnął, nie wiem, które chyba Arię, tak. A jest jeszcze Rhysand, dobra, muszę pamiętać Rysa. No to Rysa, no cóż, no Rysa nikt nie ogarnie, musimy... Ups, jednak chyba ktoś musi go ogarnąć. Quick change of mind. Czekajcie, Caroline, wstawaj. Ktoś musi ogarnąć twojego synka małego. Please. Dobra. I potem weź, możesz dalej się położyć. A. No tylko, że nie o to chodziło. Weź super skuteczną opiekę zrób. Scarlett mogłaby się położyć spać. Tu śpi akurat Kai. Tu śpi. I potem tu śpi i może wszyscy wtedy będą chociaż przez chwilę spać razem naraz. No bo że Aria będzie zaraz bardzo głodna, ale mam nadzieję, że nie. Nie, Kieran się obudził. Czekajcie.
Postaraj się zasnąć. Dobra, śpijcie wszyscy, please. Dobra, moi drodzy, Caroline się obudziła, więc w zasadzie akurat dzieci masz w miarę ogarnięte, to nie musisz do nich iść teraz, ale siebie mogłabyś troszeczkę przynajmniej ogarnąć. I myślę, że tak, dzisiaj zaraz obudzimy Vonettę i ją postarzymy. Potem chciałabym jeszcze ogarnąć Scarlett, bo no jeśli będziemy skuteczni, to może nawet by się dzisiaj udało to zrobić. No ale zobaczymy. Dlaczego jesteś w ubraniu w tym? Nie wiem, okej, dobra, już zmieniłaś ten. Odrzuć. No i idź tam do kuchni, dobrze. Tak. I tak, pogrzeb sobie tu. Ja wiem, że to śmierdzi, wiem, że to nie jest zbyt higieniczne, ale przynajmniej tam uzyskałaś jakąś część. I teraz tak, otwórz i weź, kopsnij ten tort tu. I weź, teraz można obudzić Vonettę, bo ona dzisiaj jest do postarzenia, więc zapraszam, pomóż zdmuchnąć świeczki i Vonetta. To idzie do śmietnika. A ja bym jeszcze ewentualnie obudziła Scarlett. No właśnie, popatrzcie, ona jest w miarę ogarnięta. Więc możemy ją obudzić i tutaj wysłać do nocnika, a potem no coś będzie musiała niestety zjeść, bo to psuje moje plany na tutaj eksploatowanie jej do granic możliwości, żeby tutaj <laughs> umiejętności ogarnęła, no ale cóż. Czekajcie, czekajcie. Czy ja mogę? Kiedy to się zepsuje? 9 godzin, dobra, to zdążysz to zjeść idealnie. Karolina, jakbyś nie utykała w zamku, byłoby cudownie. Dobra, to sprzedajemy. To w ilości 3 na pewno jest nam niepotrzebne. O, okej. Proszę. I czekajcie, to sprzedamy jeszcze. I czekajcie, Caroline, dlaczego ona ma takie... Jestem prawie pewna... A nie, ona miała takie włosy, tylko po prostu... A, bez tych refleksów, tak, to fakt. Dodaj świeczki. I będziesz musiała ją jeszcze wnieść na górę, bo... O Jezu, ile prezentów. Jak się ma takie liczne rodzeństwo w sumie, kto się dziwi. Dobra. Nie, jak postawisz świeczki, to weźmiesz ją na rączki. Weź... Nie, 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 to nie, to nie, to nie to. Ja chciałam kliknąć połóż do łóżka, bo było jakby najbardziej... Albo przygotuj kąpiel z bąbelkami też może być, bo w każdym razie zaniesiesz ją na górze, na górę przy wykonywaniu tej czynności. Więc no to jest jakby sens całej tej akcji. Dobra. Ty, moja droga, tutaj ogarniaj myślenie dalej. Myślę, że dzisiaj się nie uda, ale może jutro przy dobrych wiatrach. No tak mi się wydaje, że powinno być spoko.
Co znowu? Okej. No to fajnie. Dobra. Czy ty w ogóle jesteś brudna, moja droga? Czy no właśnie nie jesteś, to nie będziemy nawet tego robić, bo to jest zupełnie bez sensu. Bo chodziło mi tylko o to, żeby na ciebie wniosła na dół, bo nie chciało mi się klikać podnieść, postaw i tak dalej. Moja droga, tu masz... Czekajcie. Czekaj, tego nie mogę... O, tu. Weź porcję. Jakbyś to zrobiła w miarę szybko, żebym ja mogła to schować do lodówki, póki mam otwarte w swoim ekwipunku to. Mam wrażenie, że korzystanie z pieluchy i coś takiego można robić w jednym momencie, ale okej. Tutaj weź, zmień pełną pieluchę. Ty, moja droga, teraz możesz biegać w kółko. Potem pogadaj z miśkiem, bo tak, bo tego ci brakuje, prawda? Tak, komunikacji. Dokładnie. I zaraz zobaczymy, co dalej. Kai już się obudził i też jest jakiś taki nie bardzo. W sumie nawet nie jest tak źle. To mógłbyś, mój drogi, w takim razie ogarnąć trochę wyobraźnię. Nie, może poruszanie się najpierw. Weź poruszanie się i wyobraźnię. Dobra. I tak. I tak. Dobra. Oj nie, kalendarz, sorki, zły guzik. Caroline. Malcolm, co ty chcesz ode mnie? Człowieku, my mamy razem dziecko. Dobra. Bo ja nie wiem już, co się dzieje trochę. Moja droga. Ja sugeruję, żebyś ty biegała w kółko, pogadała z miśkiem, badała kształty, bo to są trzy umiejętności, które ci zostały do ogarnięcia. No a nikt nie ogarnie ich za ciebie. Raczej. Ty musisz iść spać. Ty też musisz iść spać, więc czekajcie. Już spać. Tylko że on nie jest głodny przypadkiem, jeszcze tak tylko luknę, nie. Cóż, bo go nakarmił. Dobra. Caroline, jak ogarniesz go, będziesz mogła pójść na dół i jedzonko zrobić. Tutaj kolację. I co byśmy zjedli, moi drodzy? Co ja bym zjadła? Czego ja bym nie zjadła? Klopsy? Niekoniecznie.
Pierogi. O, może niekoniecznie z warzywami, ale moi drodzy, jak ja bym zjadła pierogi z mięsem, myślę. Albo no, ruskie ewentualnie, ale myślę, że najbardziej mam ochotę na takie z mięsem, najzwyklejsze na świecie. No, tak. Co nie znaczy, że pogardziłabym takimi z warzywami. Absolutnie nie. No, czekajcie. Gdzie ty... Nie, nie. Gdzie ty leziesz? Do reszty cię już po... Okej. Nie, no dobra. Oczywiście rób po swojemu. Zostaw dziecko na środku podłogi w kuchni. Tak, dobrze. Świetnie. Po prostu cudownie, Karolina. Jakby jestem z ciebie dumna. Ten pomyślunek po prostu mnie zadziwia. Tak. Niesamowicie mądrze z twojej strony, muszę przyznać. Weź go... Drzemkę zrób. Czy możesz jedną rzecz? Błagam ciebie. Zrób już to, o co ja cię prosiłam, jeśli chodzi o Kierana. I wtedy będziesz mogła tu wziąć porcję i zjeść to. Dobra, weź biegaj w kółko. Ty możesz skorzystać z nocnika. Ja zaraz zobaczę, jak u Scarlett wyglądają umiejętności. No właśnie. Dobra. To ja bym w sumie już skończ może z tą komunikacją przynajmniej. To będziesz miała jedno jakby zaliczone. Jestem taką osobą, która tak bardzo zadaniowo lubi podchodzić do rzeczy w stylu właśnie, że jakby gdybym mogła, to bym po prostu kończyła tą umiejętność po kolei, ale z drugiej strony wiem, że jak będę im po prostu w kółko klikać. O nie, to jakieś... No nie. Jak będę im w kółko klikać, ale ja myślałam, że tylko położysz do łóżka. Nie, dobra, to zostaw go. Wiesz co? Ogarnij się może najpierw, zanim zaczniesz ogarniać dziecko, bo zaraz jeszcze ci się przeterminuje to jedzenie tutaj. No weź tego pieroga, Caroline, błagam cię. Dobra, dziękuję. Czekajcie. Dobra, dobra. Aria się postarzyła w sobotę, muszę pamiętać jeszcze to. Bo Scarlett dzisiaj nie ogarniemy niestety, moja droga. Nie, nie musisz poznać. Co? Gdzie ty jesteś? Weź tu porozmawiaj i weź... A padasz ze zmęczenia pewnie? Dobra, to czekaj, skorzystaj z nocnika, a potem bym cię glebnęła spać tu. Bo Kai jeszcze nie jest aż taki zmęczony. Ale za to jest głodny, czekajcie. To się da ogarnąć. Proszę bardzo, mój drogi, weź porcję. Caroline natomiast potrzebujesz skorzystać z toalety. Idź.
Służba mógłby zanieść w sumie Kierana na górę, no ale oczywiście tego nie zrobi, bo po co? To za to mogę wyrzucić do śmietnika. Ja już nie wiem, co się dzieje, moi drodzy. Autentycznie ja nie wiem, co się dzieje. Dobra, czekajcie. Lecimy dalej. Caroline to się kąpie, ten jest nieogarnięty. To też jest nieogarnięta. Scarlett zaraz się glebnie do łóżka. No cóż, w następnym odcinku myślę, że po prostu wejdę do gry i odkryję, że tutaj mamy niezły bajzel do ogarnięcia, no ale cóż. Ja mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. Jeśli tak, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję. A na dzisiaj to na tyle, tak więc trzymajcie się, no i cześć!